Witam was wszystkie byczki. Ah. Ale mocno, normalnie depilacja. Gramy dzisiaj o dziwo nie w Scary Teacher. Uuu, coś nowego, cóż to może być? Będziemy dzisiaj grali w Scary Stranger. Czyli tak naprawdę po prostu nie będzie babci, tylko będzie dziadek Zaplutek, aka Francis, aka po prostu dziadek, no jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, no obejrzyjmy tą piękną historię, zobaczmy, co tu się dzieje. Lecimy.
I'll show these stupid birds.
Can I have my ball back?
Here you go. <laughs>
Aha! Idea! My new adventure awaits! Time to teach Mr. Grumpy Pants a lesson.
Dziadek widzę ewidentnie tutaj męczy zwierzęta, męczy dzieci, męczy małe piłki, rozwalił ją, no tragedia. Nie wybaczyłbym mu tego nigdy.
One of these days, the world will be made of these stupid kids.
Dobra, i teraz filmik. A, głupie dzieciaki, te przeklęte dzieciaki. O Boże, i te dźwięki.
Ah, my pretties.
<laughs> Dobra. Dziwo gramy dzisiaj na komputerze, nie na telefonie, więc wiecie, klawiatura, Bóg, nie, normalnie będę. Ciężko może tutaj mi się być sterować na początku, bo nie będę przyzwyczajony. Tak widzę, dosyć topornie to idzie.
I need to stay strong if catch those little pests.
Tu mi mówią, aha, dobra, dobra, no klikaj to. Idź tutaj, taki mini tutorial, ale dobrze przyda mi się, powiem wam szczerze, bo ja nie wiem totalnie, jak to się gra nawet. Wiem, że tylko podobne do Scary Teacher jest, nie?
Handsome
Tylko tyle, no. Mam to sobie kliknąć, o, dynamit, super, petardy. Petardy do grilla? Nie, a czemu nie mogę obrócać ekranu? O god, czemu ekranu nie mogę obrócić? Dobra, mam nadzieję, że nie mogę ruszać ekranem tylko dlatego, bo to jest tutorial. Bo w teorii też nawet, wiecie, wyjść tak nie mogę, nie?
my pretty.
Klikam teraz na maksa w lewo i nie mogę. To jest takie, wiecie, totalnie dla ostatnich, co nie umieją grać po prostu ludzi, totalnie. Więc zobaczmy, co my tu zrobiliśmy, no.
Huh?
Wrzuciliśmy szybko petardę sobie.
Lit this already.
No, o, zapalarą podpala sobie petardę.
Oh, oof, ouch!
Co to spadło? Konar? Boże. I gniazdo z ptakami? <laughs> Ej, wyglądam jak Chińczyk, który ryż zbiera. <laughs> Generalnie, bo miał taką czapkę. <laughs> Wreszcie inna muza, niewiarygodne. Żyć nie umierać, już dostawałem szału od tamtej. Dobra, szybki tutorialowy level po nas i teraz mamy jakiegoś wielkiego Konga, Konga, King Konga. Dziadek jest bardzo niemiły, powiem wam. Biednego Konga męczy. Dawaj, teraz uwaga, czy mogę się ruszać? O, dobra, działa.
Works harder.
Mogę normalnie się ruszać głową, tam po prostu to był tutorial. Nie było problemów, wszystko jest ok. A, tutaj mi jeszcze każecie oczywiście kupić, no tak, oczywiście, muszę jeszcze se kupić, żeby otworzyć, bo nawet bym nie mógł wejść. Co tu leży? O, już coś znalazłem dziwnego. Co to jest? A, to pewnie energy drink, żeby energię ładować, ale my tu chyba mamy nieskończoną energię, nie boimy się takimi rzeczami. Dobra, co ja muszę zrobić? Muszę zrobić, żeby goryla zaatakował sąsiada.
Handsome as ever.
Jak ja mam to zrobić? Jakiegoś banana mu rzucić? Coś pewnie takiego, nie? Albo jakoś go odczepić pewnie z tej smyczy. O, pełno tych drinków tutaj rozsadzili. Tak samo te gwiazdki. Ale te gwiazdki pewnie nic mi nie dają też specjalnego, prawda? Zobaczmy. Nie, po prostu dostaję je. O, no i jest moja stara dobra drabina. Powiem wam, bez drabiny. A jak się puszcza drabinę? A, Q, dobra, Q mogę wypuścić drabinę, dobra, dobra, wszystko jasne. Normalnie mogę wziąć moją znowu drabinę i zrobić mój najlepszy, o, hop.
Much peace.
I jeszcze poproszę drabinę z powrotem. Dobra, nie zostawiamy drabiny nigdy, pamiętajcie, nigdy nie zostawiajcie drabiny samej, bo będzie jej po prostu przykro, no.
What a show.
Prosta piła. Ty, mogę być Mikołajem i do komina, przez komin wejść? Ty, uwaga. O nie, nie się... Drabino, nie! Drabino, nie, nie, nie. Chodź tutaj do mnie, wróc. Wróć do mnie. O, beka, że w ogóle jest tak stromo, a ja mogę tutaj chodzić, nie? Dobra, akcja komin, no powiedzcie, że nie, nie, nie spadaj, drabino. Absolutnie nie spadaj. Nie. Masz tutaj oprzeć się, o. Proszę, proszę, zadziałaj. No nie, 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 nie. Jeszcze jedna próba, no. O, o, o. Nie, przelatuje. <gasps> Powiem <laughs> wam szczerze, że nie mogę wyjść chyba stąd. Czy Adrian poległ na pierwszym levelu, bo zagalopował się? Czy to się mogło stać? A co, mogę do góry może się spojrzeć? Coś ten? Nawet nie mogę tak wysoko ten, jestem małą świnią i nie mogę patrzeć w niebo. Ty. Replay, <laughs> bo mnie gra zbugowała. Czyli już wiemy przynajmniej na starcie, że świętego Mikołaja się bawić tutaj nie można, bo jak wejdziesz przez komin, to już z niego nie wyjdziesz. No, myślałem, że dostanę darmowe ciastka, a dostałem... O Boże, tu myślałem, że bagażnik będę mógł otworzyć, a tu się alarm włączył. Ej, Boże, już tak gadając klikam i właśnie tak się dzieje potem, no tak się właśnie dzieje. O, elo młotku. <laughs> Młotek, kurczę, werki, aferki normalnie chyba. Dobra, co ja mogę... Muszę tę gorylę pewnie... Zakładam się, że muszę ją otworzyć. I czemu mi... Co tu się dzieje? Aha, krzaki mnie bugują. Mogę coś tutaj ci zrobić? <laughs> Użyłem tego młotka i co to się zrąbało? Goryla mnie tutaj spojrzała na mnie ciężkim wzrokiem i już koniec? Nie mogę uciec? Nic nie mogę zrobić? No, ale przynajmniej metodą prób i błędów wiemy, że na pewno młotek to nie jest i że trzeba uważać do tej goryly, jak się podchodzi, bo może ci zrobić niefajnie. Bardzo niefajnie. A tutaj w ogóle mogę coś podnieść? No tak się świeci, jakbym mógł to podnieść, ale nie mogę. A tu jest klucz, o. I banany są, to na pewno i klucz i banany mają coś, nie? O, pewnie muszę jej rzucić, o, dokładnie, muszę jej rzucić banana. Masz banana, gorylo. Ale czy to zaliczyło? Nie, chyba muszę trochę bliżej podejść, nie? Masz, łap. Łap, byczku. Dobra. Teraz klucza muszę użyć. O. Gdzie jest ten ziomeczek, sąsiadzik, zaplutek? Nie ma go gdzieś, okej, gdzieś tam se chodzi. Ja se chodzę po krzakach. Ja sobie w międzyczasie trochę pozwiedzam, zobaczymy, bo tu wiecie, nowe mieszkanka, nowa mapa, nowe życie. Dobrze, że mi się udało to w ogóle przejść w jakimś czasie konkretnym, bo powiem wam, z tą energią to tak się czuję niestabilnie teraz, nie? Może mi się skończyć. Ale w ogóle jaka willa, jakie schody. Powiem wam, no, dużo lepiej niż tamta mieszkanko babci, no. Urządził się tu lepiej. Siłownia na pełnej. Nie mogę poćwiczyć, widzę, nie mogę niestety poćwiczyć, no nie mam takiego luksusu, ale dobra. <gasps> Czemu on go przytulił najpierw? <gasps> I ściągnął mu ciuchy jeszcze.
Gdzie są moje okulary? Chciałem być jak Goryla, chciałem być jak Mr. Gorilla, ale nie zdążyłem niestety. Ale no słuchajcie, no. Udało się, to się udało. Do trzech razy sztuka. O, nowe ciuchy ma, bo mu goryla zabrała.
Not these stupid birds again.
<laughs> Znowu do ptaków strzela?
Bullseye! Time for well-deserved.
Te ptaki powinny usiąść na górze i nasrać na niego, powiem wam szczerze.
Ah, my pretties.
Założę się, że tak by było. A jak nie na niego, to by mu na ten hamak pewnie tam narobiły, no na 100%. O wow, może teraz mi mówicie, że mogę se kupić. Dobra, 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 no nie potrzebuję waszych gwiazdek. Żadnych gwiazdek nie potrzebuję. No dobra, no i co muszę użyć koniecznie, tak? No oczywiście, że muszę użyć. Dobra, znaleźć cukier, dobra, no. Na pewno bym sobie bez tego nie poradził, naprawdę. Nie przeżyłbym bez tej informacji. Doprawdy. Wezmę młotek, bo to wiecie, z sentymentu dla Werki i wezmę drabinę, bo to z sentymentu dla drabiny po prostu. Drabina musi być. Na dachu już teraz w sumie ta drabina trochę taka trochę nieprzydatna teraz w tej wersji, coś mam takie wrażenie, no bo co, na dach sobie mogę wejść, nie? Ej, dziadek mnie goni.
I'll make you pay for the misery you put. You think you can mess with me, boy?
Dziadek, co tak blisko? <laughs> Jak on mnie w ogóle złapał przez ścianę? Co on ma ręce, kurczę, ręko gadżeta lecisz? Co to było? Gazetą w ogóle mnie oszołomił, nawet nie miałem... Co to było? No, wiecie, no tam... Załóżmy, że tego nie było, to się wytnie, prawda? Wiecie jak to jest, magia montażu, nie? Tego nie oglądaliście tego przecież.
Ah, my pretties.
Dobra. Znaleźć cukier. A, bo tam nie, tam było, że cukier? Nie, po prostu muszę coś narobić z tym hamakiem, dobra, to najpierw ten hamak znajdę i zobaczę, co tu się dzieje w ogóle, bo powiem wam szczerze, nawet nie wiem, gdzie ten hamak był, chyba gdzieś z tyłu jest w ogóle. Zobaczmy, drabinę, no sorry drabino, ale muszę cię wziąć, bo nie ma takiej opcji. Gdzie jesteś, hamaku? Tutaj są baseny, o, tu jest hamak, dobra. Nie mogę po prostu drabiny położyć na hamaku? Ty, powiedzcie, że... <laughs> Ciekawe, czy mogę tutaj coś zbagować grę. Nie, nie mogę, dobra, jest ściana ewidentnie. A mogę na drzewo wejść? Pokażcie mi tutaj to. Mogę się oprzeć o hamak, o drzewo, tutaj, o. W ogóle jak se posadził. Ej, nie, przez drzewa tak trochę... Tak drabiny się nie Boże, myślałem, że on przybiegnie do mnie, ale coś zaczął coś mówić po prostu, dobra, dobra.
I need to stay strong in order to crush those little pests.
Tak drabiny się nie powinny zachowywać z tego co wiem. O, ale fizyka jest. Stanąłem po drugiej stronie drabiny i normalnie ten się przechyliła. O.
No, powiem wam, dobra, dobra, no spoko, spoko, spoko. Tylko co ja mam z tym hamakiem zrobić? Na pewno by się przydało go pewnie jakoś tutaj, tam wiecie, nie wiem, uciąć nożyczkami, coś takiego, żeby się może przewrócił, nie wiem. Jest coś w szopie? Magiczna szopa. Rękawiczki są. Co teraz? Nie widzi moich odcisków palców? Rękawiczki? Bo ale ty normalnie mam tą rękawiczkę, ale beka. <laughs> Mogę pewnie ręce w kwas włożyć. Tylko nie, śrubokręt to mi się nie przyda, to by mi się przydały, o, na przykład coś takiego do przycinania kabelków. Może to zadziała, chociaż wątpię. Wydaje mi się, że to jest jakaś... Że naciągam tutaj ostro, naciągam chyba. Może w poduszkę mogę cegłę włożyć na przykład. Ja to bym coś takiego wymyślił, nie wiem. Dziadku, ej, ej! O nie! O nie, dziadku, nie, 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 po drabinie muszę wejść. Błagam, powiedz, że nie możesz po drabinie wchodzić. Dobra, nie może. Dobra, schowam się.
What a stupid show.
Schowałem się. Z rękawicą. Dziadku, nie widzisz mnie, nieprawda.
What a stupid show.
Nieprawda, nie widzisz mnie. Ja tu tak trzymam rękę i on mnie nie widzi, naprawdę.
Think you can mess
Jak masz rękawiczkę i tak trzymasz ręce, to nikt cię nie zauważy. Tylko nie możesz się ruszać.
stupid show.
W ogóle beka, bo mi zaraz energia schodzi i pewnie będę chodził jak ślimak, jak nie będę miał energii. Więc chyba też będę musiał te energy drinki zaraz znaleźć. No dziadku, no co ty tu robisz? Dobra, muszę go oszołomić drabiną, powiem wam szczerze. Nie wiem, czy to tak zadziała, ale łap, dziadku, drabinę, łap. Pomyłka, łap. Łap. Okej, nie zadziałało.
You're in so much trouble now, boy.
Map, łaż.
I'll show you who's boss.
Nic mu nie zrobiła. Łap, łap, dziadku, drabinę. No łap ją, weź ją. No ty, to jak ja mam wyjść stąd? Mogę to w ogóle ją podnieść? Mogę ją podnieść? Dziadku, nie, nie chcę na niego spaść, bo zaraz spadnę. Nie, no nie mogę, no dziadku, no.
You can't hide from.
Dobra, musisz odejść, dziadku. Sorry, ale musisz po prostu sobie odejść stąd, nie?
I'll give what a show.
O, teraz jest w szopie, dobra, teraz jest w szopie, to jest czas na ucieczkę.
Can't hide from me.
Bo on wbiegł do szopy, bo myślał, że jestem, wiecie, w szopie, nie? Okej, zadziałało, żyjemy, żyjemy.
Show.
Myślałem, że to już generalnie będzie koniec nasz. Idziemy do piwnicy zobaczyć, co on dzisiaj trzyma w piwnicy. Czemu tu jest taka dziura w ogóle na wylot? O, kolejne rękawiczki. Jeszcze więcej, rękawiczki na rękawiczce teraz mam. Hejka, witam, co macie coś tutaj? Nożyczki? Nie, nożyczki też nie na pewno.
My latest
Ej, on gdzieś tutaj stoi. Dziadku, nie, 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 zamknij, zamknij drzwi!
you
Ej, okej, pogubił się, pogubił się.
Ah, my pretties.
Dziadku, <laughs> dziadku, byłeś bardzo blisko. Szybko, szybko zawijać tutaj trzeba. O, mogę tu wejść? Mogę? Dobra, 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 dobra. Dziadek nie wyrabia, zbyt szybko sprintuje, na pewno. O nie, Boże, jest tuż za mną, tuż za mną jest.
You can mess with me, boy.
Dobra, zgubił się. Dobra, ale znowu idzie po schodach, zaraz znowu mnie zobaczy.
Get out of my house.
O, tutaj.
Ah,
O nie, energia. Nie, energia, nie!
Energia, nie no!
My.
Nie mogłem się ruszyć, bo nie miałem energii, co jest?
You can mess with me, boy.
Nie mogłem totalnie się ruszyć i jeszcze mi się gra zatrzymała. Ty, ja będę mógł w ogóle teraz dokończyć? Nie mówcie, że już nie będę mógł w ogóle się ruszać. Dobra, mam jeszcze troszeczkę energii, żeby dokończyć. Jak teraz mi się nie uda, to powiem wam, no trzeba będzie to zostawić sobie na kolejną próbę, bo bez tej energii to może być tutaj...
Ah, my pretties.
O nie, dam się pułapko złapać na ciebie, nie dam się złapać. Nie ma, nie ma, lekko. Dobra, muszę znaleźć jakąś tego energy drinka. Bo, o Boże, już chodzę jak ślimak. O nie. O nie, muszę jakoś uratować się. Jak ja się mogę uratować?
Ah, my pretty.
Muszę hajs wydać. No dobra, mogę wydać hajs chyba, bo to nie jest problem, dobra. Mam nadzieję, że tyle mi starczy, że nie będę musiał milion razy tego doładowywać, bo powiem wam, nie wiem, czy mi starczy, bo ja nie wiem, ile mam pieniędzy nawet, więc...
Bardzo dużo.
No, Aga mówi bardzo dużo, a ja mam pewnie bardzo mało jest, taka jest prawda, na 100%.
1000 dostaliśmy.
No, jakieś 1000, Aga, tam ja tam nie ufam.
Możesz umierać cały czas.
Can't hide from me.
Gdzie on... Dziadku! Nie patrz się na mnie! Dziadku, no co ty robisz? Mogę cię rzucić? O nie, wyskokiłem, skoczę przez barierkę. Nie, wszystko zrobię, tylko żeby się nie dać złapać już. Daj mi spokój, dziadku. Zaplutek, no już powiem ci, tak sprintujesz szybciej niż ta babcia chyba nawet, nie?
I warn don't ever come back to my... Ah, my pretties.
No, dobra. Kozaczysz tam, kozaczysz. Dobra, gdzie jest ten... Gdzie jest ta rzecz jakaś? Tam w podpowiedziach na początku było, że jakiś cukier, jakieś coś takiego muszę znaleźć. Pewnie, żeby te ptaki... Może faktycznie muszą te ptaki po prostu nalecieć. O, a mam te nożyczki. Ej, tu są takie typowe nożyczki. Mogę uciąć nimi ten hamak? No to bardziej brzmi logicznie, nie? Po prostu uciąć hamak, on będzie niby wisiał, ale jednak nie. Nie, ale nie mogę nic zrobić, nic się nie świeci. Dobra, czas się rozejrzeć generalnie. Czas zrobić mini, mini speedrun. Ostatnie legendarne moje słowa, jak zwykle, speedrun. Nienawidzę ich mówić, ale czasami trzeba. Dziadku, co ty tak blisko jesteś? No weź, wiesz co?
You put me.
Drabiną się muszę ratować. Ta drabina nawet nie zdąży spaść. Zdąży? Szybko, drabina? Dobra, uff, udało się. Dobrze, że mogłem po niej wskoczyć, zanim ona spadła, nie? No, dziadku, biegnij sobie do góry, a ja teraz schodzę na dół. Haha, prank, prank, haha, nie udało ci się mnie znaleźć. Dobra, kucnę. Nie widzisz mnie, prawda? No powiedz, że mnie nie widzisz. Dalej nie widzi, czemu dalej nie widzi? No, nie widzisz mnie przecież. Nie, nie ma mnie, jestem duchem, niewidzialny jestem.
I'll give you the
Pewnie jakbym miał rękawiczki, to by mnie nie widział, na pewno tak by było.
keep. Ah, my pretties.
<laughs> Chociaż nic nie mają pewnie wspólnego, to pewnie tak by było, na 100%. Dobra. Ej, tu się świecą w ogóle jakieś rzeczy, co tu jest? O! Młotek i cukier.
Dobry zestaw, pewnie... Ej, no co się... Zacząłem się tutaj, halo, halo. Coś tu było? Nie, tu nic nie było. Dobra, no w tych było napisane, że to jest... Tam coś ma być potrzebny, ten cukier, w tych podpowiedziach na początku, więc nie wiem, używam cukru. To to już?
I need to stay strong in order to crush those little pests.
Już? Cukier tylko? Okej. A, muszę to ukryć pewnie poduszką. A, no właśnie, o dobra, dobra, bo tam było, żeby nie widział, dobra, dobra, dobra. Naprawiona sytuacja, naprawiona. Będziemy mogli się przyglądać tutaj z tej pięknej perspektywy na niego. Mam nadzieję, że tu mnie nie znajdzie, bo jak mnie tutaj znajdzie, to będzie tragedia. No i poczekajmy na dziadka, zobaczmy, co się stanie. Widzimy jego głowę i cień. Dosłownie tylko włosy i cień, dobra, teraz całe ciało już widzimy. Się może trochę odsunę, bo on mnie zaraz zobaczy, co mam wrażenie, i będzie bieg i już koniec będzie, nigdy tego nie zrobię, tutaj nigdy stąd nie ucieknę.
I
No nie, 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 tylko tego nie chciałem właśnie, dobra.
never come back to my house.
Nie, dziadku, nie widzisz mnie, no jestem niewidzialny przecież tutaj. No halo, no, za szopą, na szopie stoję, no widzisz mnie przecież. Ty tylko widzisz, jak na hamak wchodzisz. Dobra, w jego włosy tylko widziałem, ale dobra. Ej, takiego stroju nie miał. <laughs> Mrówki wchodzą. Co? On spadł z hamaka i nie ogarnął, że go mrówki wynoszą? <laughs> Spadł z hamaka, umarł i go zabierają trumną. No wam powiem, no... No trochę przegięli generalnie, trochę wiecie, no trochę naciągana historia, nie powiem. Nie marudzę. I zobaczymy się w kolejnych odcinkach, bo wiecie, leveli jeszcze trochę zostało. Trzeba przejść więcej niż Aga też koniecznie, więc zostawiajcie koniecznie bardzo dużo łapek w górę. Jakieś 5000 to wleci bardzo szybko kolejny odcinek. No a na razie się z wami żegnam, byczki. Pa pa! Pa pa!